Dzień dobry, witam wszystkich po weekendzie, godzina 12, zaczynamy nasz live analityczny. Szybciutki komentarz na czacie, na Facebooku, na YouTubie, dobrze słychać, dobrze widać, napiszcie mi proszę. Ja już od razu zaczynam analizę od euro-dolara. Tutaj dosyć ciekawe motywy się pojawiają na dzień dzisiejszy, także od tego sobie zaczniemy. Na co zwracam uwagę na pewno, jako taki dosyć ważny wyznacznik, opór, poziom, o którym powinniśmy pamiętać, 1,1366. To jest ta geometria, o której mówiliśmy jeszcze w zeszłym tygodniu. Przypominam, z czego ona wynika. No, dosyć mocne mierzenie, projekcja FS100, czyli równość fal, wtorkowy, czwartkowy webinar z zeszłego tygodnia Akademia Tradingu. Jeżeli ktoś chciałby sobie powtórzyć tego rodzaju zagadnienia, one są bardzo ważne. Działają na każdym interwale czasowym, tak jak tutaj 4-godzinówka, na parach walutowych, na Bitcoinie, na indeksach, wszędzie. Warunkiem jest płynny instrument, czyli te fale muszą być wyraźne. No i w tym momencie faktycznie tutaj pierwszy atak nastąpił, dziewiąty dzień lipca, mamy odbicie. No i teraz pytanie, czy będzie kolejny test. Ja myślę, że będzie. Tutaj te okolice, podejście nawet pod 886, czyli widzimy, że dosyć głęboko, zaznaczam strefą, wydaje mi się, że jest realne. Dlaczego? Dlatego, że jak sobie powiększymy wykres, to zobaczymy, że tutaj, czyli na tym wycinku maksymalnie po prawej stronie, widać budujący się układ harmoniczny. I co jest ciekawe, no to przede wszystkim to, że on się kończy właśnie, zobaczcie, bardzo blisko tego czerwonego poziomu, o którym mówiłem na samym początku, prawda? Czyli tutaj te okolice 1,1366, 1,1358, 59, czyli gdzieś tam w okolicach 886 i tego punktu D układu harmonicznego, to są rejony, które na eurodolarze na pewno powinniśmy obserwować w kontekście ewentualnego odbicia, w kontekście spadków. No i jeszcze kolejne potwierdzenie, w tym momencie to zauważyłem, proszę zobaczyć, Tutaj potencjalna głowa z ramionami, czyli mamy lewe ramię, to jest ta strzałka czerwona. Ten lokalny szczycik z 6 lipca, początek tego miesiąca, potencjalne lewe ramię, punkt X, głowa, no i prawe ramię cały czas tutaj w rejonie punktu D. Bardzo fajnie to wygląda, dlatego o tym mówię, dlatego to jest setup na dzisiaj, na jutro. No jakby nie było, ja to mocno obserwuję na eurodolarze. GBP USD. GBP USD, tutaj mamy setup zaznaczony z zeszłego tygodnia. W kontekście ETK, czyli tego, o czym mówiłem przed chwilą, wygląda to dobrze, dlatego że pamiętajmy, występuje ta korelacja. Korelacja, czyli podobieństwo wyglądem, jeżeli chodzi o strukturę, układ, jak się wykres układa między parami walutowymi. No pamiętajmy, że między euro-dolarem a funtem do dolara ta korelacja jest dodatnia, to znaczy, że te wykresy wyglądają siłą rzeczy podobnie. No i tutaj to podobieństwo jest widoczne od razu na pierwszy rzut oka, tak? Zobaczcie. Mamy punkt D, mamy 786, mamy ważniejszy, wcześniejszy opór, no ważny, jakby nie było. No i również przymierzam się do zaatakowania okrągłego poziomu 1,27 na funcie do dolara. To jest dosyć ważny opór. Tutaj mamy mierzenie też, mierzenie chyba 1 do 1 jest. Muszę sobie przypomnieć, bo widzę, że gdzieś tam mi zniknęło, ale zaraz zobaczymy. Czy sprawdzam w tym momencie, czy nie ma równości fal. Ta równość, momencik mi tu przeskoczyło. O, jest, zobaczcie, 1 do 1, prawda, FS100, no, geometria w punkcie D i geometria wewnątrz układu harmonicznego to jest zawsze świetne uzupełnienie, także bardzo ładny poziom 1,27, 20, 1,27, 15 właściwie, prawda, czyli jak najbliżej tutaj punktu D. Jeżeli chodzi o euro-jen, euro-jen tutaj odbija od 50, to mnie nie interesuje, dlatego że takie setupy, one są bardziej, bym powiedział, przypadkowe. Interesuje mnie to, co się dzieje w tym momencie, a tutaj na co zwracam uwagę, no to tak powinien, słuchajcie, euro-jen chodzić, w ogóle wszystkie pary z jenem, czyli dolar do jena, euro-jen, funt do jena, czyli prosta reakcja, znaczy reakcja na proste mierzenie, tak, bo ona wcale taka oczywista zawsze nie jest, natomiast jakby siła tkwi w prostocie, czyli mamy zejście, zobaczcie, na dużej dynamice, mocne i wyraźne zaatakowanie 61, często tam delikatnie naruszamy 1-2 pipsy i duża dynamika odbicia, czyli tego rodzaju V jest zawsze bardzo ważnym takim, czyli mamy akcję i mamy reakcję, tak? Takiego odreagowania powinniśmy się spodziewać. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mamy pewnego rodzaju podobieństwo, troszkę na niższym interwale, ewentualnie powiększę wykres i widać dokładnie to samo. Zobaczcie, co robię. Mierzę cały ruch spadkowy do końca. Sprawdzę, czy dobrze pomierzyłem. Tak, jest dokładnie. No i zobaczcie, gdzie się znajdujemy. Bardzo blisko 61. To jest poziom, o którym będę mówił pewnie jeszcze jutro. Na pewno sobie wrócimy do tego.
Z racji tego, że ten poziom prawdopodobnie będę rozgrywał, tak? 61 potwierdzone, zobaczcie, ważny opór tutaj, te szczyty, pierwszy, drugi, spadająca gwiazda, górne cienie, 121,31, bardzo ważny opór, wzmocnione 61, czyli poziom, który jest jak najbardziej ok dla jena, no i sam opór jest, uważam, że bardzo techniczny, także warto obserwować, na pewno warto to pomierzyć. Australijczyk. Konsolę łapiemy straszną, ciężko się gra na Australijczyku, nie wiem jak wam, u mnie za bardzo tam pozycji nie mam, a co wejdę to gdzieś tam albo na zero, albo na lekkim minusie z tego wszystkiego wyjdę. Tutaj no oczywiście jest ten opór 0,7007, okrągły, psychologiczny poziom, wcale nie taki łatwy. No pamiętajmy, że to są takie mierzenia, które są po pierwsze rozciągnięte w czasie, jeżeli są okrągłe poziomy, rynek do nich dochodzi, jakby czai się, żeby zaatakować, wybić, gdzieś tam przebić fałszywie i tak dalej. No i tutaj niestety taka sytuacja jest. Zwracam uwagę jeszcze raz na 0,7000. Poziom wcale łatwy do rozegrania nie będzie, okrągłe poziomy wcale nie są łatwe do rozegrania. Także tutaj wszelkiego rodzaju jakieś wyjścia górą, próby wybicia fałszywe. Myślę, że możemy się tego spodziewać. Także Australijczyk w tym momencie żadnych okazji nie pokazuje. Także przechodzę dalej, zobaczmy, co się dzieje dalej na Nasdaqu. No tutaj szaleństwo, ciąg dalszy, tak, pewnie do wyborów tak będzie, czyli do późnej jesieni, do listopada, do wyborów w Stanach oczywiście. No tutaj mam pewne pomysły, ale to jest znowu, wiecie, takie łapanie szczytu, pytanie, czy warto, czy nie. No wiadomo, każdy chce sprzedać po jak najwyższej cenie, sprzedajemy jak najdrożej. No tutaj są pewne pomysły, 127,2 wybite, 161,8 przed nami. Ja powiem Wam szczerze, raczej nie będę nic tutaj robił, dlatego że 127 wybiliśmy, więc jedyny mój pomysł, takie założenia mojej strategii, no polegają na tym, że muszę po pierwsze wyczekać setup, a po drugie ewentualnie tutaj zadecydować, tak? Natomiast sam poziom, który mnie interesuje na Nasdaqu, to są dopiero okolice 11 728, czyli widzimy, że no wyżej, tak? Prawie, no niecały 1800 z hakiem, 800 z hakiem punktów, tak? Jeżeli chodzi o 161,8, co mnie zastanawia i to naprawdę bardzo poważnie, że 127,2, zobaczcie, tak gładko, bez jakiejś większej reakcji, bez odbicia zostało wybite. No ten optymizm, jeżeli ktoś ma akcję, na pewno się cieszy, tak? Jak macie longi, wytrzymane, długie pozycje, świetnie. No w tym momencie ja jestem bez pozycji, ani na giełdzie naszej, ani na indeksach zachodnich, na DAX-ie, na S&P, także jedyne co się przyglądam. No i 161,8 jest jedynie pomysłem, też tego proszę nie odbierać jako pewniak na zagranie krótkich pozycji, bo oczywiście, tak jak mówię, zagranie jest bardzo niepewne, ciężkie, wolumen skumulowany, proszę zobaczyć, no niesamowity popyt, aż mi się nie mieści tutaj na wykresie, musiałem to wszystko pomniejszyć odpowiednio. Zobaczcie, jaka siła, zobaczcie ten ruch wzrostowy, żadnej podaży, żadnej akcji sprzedających, no w tym momencie nie widzimy. Także pamiętajmy, że krótkie pozycje naprawdę są niebezpieczne. Co się dzieje dalej na polskim złotym? No tutaj konsoli ciąg dalszy, naprawdę trzeci tydzień już to idzie, mogłoby się coś wydarzyć.
Bo niby jest to fala BC, ona może być taka poszarpana, natomiast za bardzo w czasie nie może się to tak wszystko wydłużać, a w tym momencie, no zobaczcie, jak to wygląda chociażby na euro, tak? Gdzieś tam uderzamy 45, 47, no i w tym momencie jedyne co robię, przesuwam ten wykres, ale coraz mniej mi się to podoba. Ja tych pozycji, jak wiecie, troszkę mam, ale będę chciał to mimo wszystko dokupić. To jeżeli wyjdziemy górą, to i tak dla mnie jest ok, bo tamte pozycje mi będą zarabiać. Jeżeli spadniemy w dół, no i uderzymy w 161, dla mnie też dobra informacja, bo po prostu dokupię więcej euro czy dolara, tak? Tutaj cały czas to mierzenie jest. Ono jest aktualne. Jedyne co, tak jak mówię, nie podoba mi się, to że w czasie już to zaczyna bardzo długo trwać. No ale wiecie, były wybory w Polsce, jest okres wakacyjny, to są takie okresy, gdzie faktycznie polski złoty się różnie zachowuje. Niekiedy jest brak ruchu, tak jak widzimy, niestety, że po prostu rynek idzie bokiem, idzie w prawo, a te wartości są z tygodnia na tydzień takie same albo bardzo zbliżone do siebie. No i czekamy na jakieś tąpnięcie. Także tutaj z polskim złotym sobie gdzieś tam mocno nie podziałamy. Przynajmniej tak mi się wydaje, że w lipcu. No pierwsza połowa lipca nie za ciekawa. Zobaczymy, co będzie dalej. Co się dzieje na indeksach zachodnich? Cały czas tutaj układ Butterfly'a jak najbardziej jest aktualny. Uważam, że podwójny szczyt, czyli punkt X, no raczej sensu nie ma. Okolice 3229 pewnie będą wybite górą. 127,2 jak najbardziej jest do zaatakowania. 3313, czyli 127,2. Jedyne co jeszcze muszę sprawdzić, to zewnętrzne mierzenie fali BC, bo tak się zastanawiam głośno, czy nie będzie tutaj 161. No i widzę, że coś tam mamy, ale jest niżej, prawda? Jest ewidentnie niżej. No mimo wszystko, słuchajcie, te dwa poziomy zaznaczę, tak? 161 fali BC. No i punkt XA, czy fala XA od punktu X do punktu A, już precyzyjnie mówiąc, oczywiście bardzo ważny punkt. Kończący cały układ harmoniczny, sprawdzam, jaka jest różnica, 20 punktów do przyjęcia, tak? Biorąc pod uwagę, że to jest D1, H4, także jak najbardziej jest ok. No ale wniosek podobny jak na Nasdaqu, czyli góra, czekamy na ewentualne wyjście górą i dalszy rajd, no dalszą falę impulsu wzrostowego po prostu. Także chyba najwyższy czas, słuchajcie, wakacje jakieś sobie zaplanować, bo na indeksach może być mało ciekawie, tak? Jeżeli w jednym kierunku będziemy podążać przez kolejne tygodnie, no to nie wiem jak Wam, ale u mnie to raczej nie wygląda jakoś rewelacyjnie. Ciężko mi się traduje w tym okresie. Znaczy ja jestem akurat takim traderem, który potrzebuje korekt, tak? Korekty są dla mnie no, takim naturalnym elementem wykresów. Korekta prosta, pędząca, zwłaszcza tam, gdzie można te układy harmoniczne, geometrię, wszelkiego rodzaju symetrię, równości fali i tak dalej łapać. Jeżeli nie ma korekt, a na indeksach widzimy, że nie ma, one są bardzo płytkie, no nie łapią mi nawet tego mierzenia FIBO, więc po prostu muszę stać z boku. A jeżeli ktoś lubi grać, nie wiem, na jakichś oscylatorach, chociaż też oscylatory się wykładają przecież. Także ciężki okres, tak, dla traderów technicznych. Dobra, lecimy dalej. Na DAX-ie, no cóż, na DAX-ie 13 tysięcy myślę, że będzie zaatakowane i utrzymane.
Zobaczmy, co tam na D1 się takiego tworzy. Tak, tutaj mamy 161, mamy, no co ciekawe, nie wybiliśmy jeszcze nowych szczytów na DAX-ie, bo na Nasdaqu już wybiliśmy. Co mamy? Mamy klaster, tak, i to jest jeden z pomysłów na ewentualne zagranie na tak zwaną reakcję, czyli dojście do poziomów FIBO i próba zagrania na raz, na drugie odbicie maksymalnie, ale nie więcej, bo tak jak mówię, przy silnym ruchu tutaj to wybicie naprawdę może nastąpić, więc granie na tak zwaną kontrę, no to jest zazwyczaj niebezpieczne i ono ma być szybkie z definicji, szybkie, dynamiczne, czyli dojście, pierwsza reakcja, typowe zagranie dla day traderów, takie scalpingowe bardziej. No ja mam tutaj pewne pomysły, pewne poziomy, 13 167, troszkę niżej jest 161,8, 13 131, czyli 160, 130. Te poziomy proszę sobie zaznaczyć, zapamiętać. No wynikają z mierzeń, to jest duża precyzja, prawda, zwłaszcza 161, które ma naprawdę dużą skuteczność, jeżeli chodzi o zewnętrzne mierzenie, no największą. Także to jest dosyć ciekawy pomysł. Uważam, że jak najbardziej realny. Tutaj krótkie pozycje na funcie do jena, dużo osób pytało, co z nimi zrobiłem. Przetrzymałem i dobrałem. Dobrałem dlatego, że mamy 61, tak zwany motyw SSW, strategia spóźnionego wejścia. No i słuchajcie, to jest według mnie taki setup, który może dać naprawdę dosyć duży wynik w kontekście tego miesiąca, tak, czy drugiej części tego miesiąca. No bo mieliśmy pierwsze tąpnięcie, czyli tak zwana pierwsza reakcja, zobaczcie na 886, wypełnienie układu harmonicznego, zjeżdżamy, dochodzimy do ZZB, odbijamy się, łapiemy 61 i pewnie będzie dalsza jazda w dół i tutaj przed tym Was, no może nie ostrzegam, ale informuję na pewno, tak, że widać to bardzo wyraźnie, prawda, że było mocne zejście, chwilowa korekta, jak się przyjrzymy, ona ma trzy fale, fala A, B, B, C i C, D, zatrzymanie na poziomie FIBO, no i prawdopodobnie kolejny impuls spadkowy przed nami, także tutaj proszę być tego świadomym. Jeżeli chodzi o złoto, no złoto 161 przed nami, tutaj też sytuacja ciężka, bo 1800 cały czas bronione, co zejdziemy niżej, zostaje dolny cień, popyt się uaktywnia, już tych prób było, zobaczcie, dużo. No i cały czas gdzieś tam pewnie utrzymamy ten 1800. 1824 jest pewnym pomysłem, pewnym poziomem, tylko i wyłącznie. Nie ma jakiegoś dużego przesłania w kontekście tego, że to będzie odwrócenie trendu na złocie, że będą nagłe duże spadki. Nie, absolutnie nie. To jest po prostu chwilowa reakcja, tak? Ja tutaj raczej pokazuję zagrania day tradingowe, czy też z nastawieniem na max 2-3 dni, a nie w kontekście 2-3 tygodni, prawda? Czy już nie mówiąc o miesiącach. Więc jedynie jakiejś reakcji tutaj na 161,8 się spodziewam, ale bez szaleństwa. Okej, słucham Waszych propozycji. Jeżeli są jakieś komentarze, to śmiało proszę pisać. Ja zawsze lubię z Wami porozmawiać, odpowiedzieć na wszystkie pytania, zrobić analizę dla Was, także czego tam potrzebujecie. A no to napiszcie, to napiszcie. Zobaczmy, co się dzieje.
Doktor Leon troszkę tak podchwytliwie mnie tutaj pytasz, czemu nie grać na long na Nasdaq i DAX i tylko zarabiać? No to Leonie drogi, graj. Jeżeli myślisz, że to jest takie proste, że wystarczy kupić i przetrzymać, albo jeszcze jechać na wakacje i wrócić po wakacjach być bogatym, no to śmiało, próbuj, próbuj, ale muszę Ci powiedzieć z mojego doświadczenia 12-letniego już ponad, to tak nie działa. Są oczywiście takie okresy, to jest tak zwana cykliczność rynku, gdzie się zdarzają tego typu ruchy, jak, co będzie dobrym przykładem, na Nasdaqu, tak, najlepiej to widać, że idzie do góry z małymi korektami. Natomiast jeżeli sobie w cyklu rocznym, kilkuletnim zobaczysz takie ruchy, to jest naprawdę bardzo rzadko spotykane. No i niestety, ale takie wygrzane rynki są raczej z reguły niebezpieczne, tak, bo to, że idzie do góry, my widzimy w tym momencie, zobaczcie, tylko prawdopodobnie tutaj może nastąpić dużego rodzaju schłodzenie, ewentualnie końcówka, nie wiemy, natomiast jest pewnego rodzaju pomysł, tak? Więc teoretycznie miejsca na wzrost 800 punktów mamy, no ale jeżeli nastąpi korekta, my wejdziemy w tym momencie w longa, no to będzie to niebezpieczne, no a każda cofka niestety boli i no głównie na portfelu, tak? Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Dzisiaj, ważna rzecz, zaproszenie. Pamiętajcie, że zawsze raz w miesiącu robimy takie spojrzenie na wyższych interwałach. Możecie napisać, czy Was interesuje takie spojrzenie H4, D1, W1, czy takie pozycjonowanie na kolejne tygodnie, czyli nie na dnie, nie na daną sesję, ale na kolejne tygodnie. Myślę, że nawet na kolejny miesiąc sobie zrobimy, czyli cały okres wakacyjny ujmiemy. Dosyć dużo mam takich analiz poziomów na wyższych interwałach, które chciałbym Wam pokazać dzisiaj o godzinie 19. Także to wszystko będzie prezentowane. Tak jak mówię, raz w miesiącu takie spotkanko robimy w poniedziałki o 19. No dzisiaj wypada ten poniedziałek, ostatnio było miesiąc temu, także na pewno zrobimy sobie takie projekcje, ale tak jak mówię, szerokie, czyli swing traderzy, długoterminowcy, jeżeli chcecie poznać ważne poziomy waluty, surowce, indeksy, krypto, no to dzisiaj godzina 19. Spotkanie oczywiście bezpłatne, 30-40 minut, bo tam jest dosyć dużo takich poziomów, także myślę, że w tym czasie się wyrobimy. No i dajcie znać w ogóle, czy doszło to zaproszenie. Nic nie piszecie. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. Ale napiszcie mi, ok? Bo te linki niekiedy na czacie YouTube ucina. Facebook, z tego co wiem, też niekiedy ucina, także <laughs> mam nadzieję, że te zaproszenia po prostu są widoczne, docierają do Was. Lećmy dalej. Tak jest. Pamiętam o wszystkim. Ropa WTI oczywiście też. No dobra, to od ropy. Bitcoin może poczekać, tak? Bitcoin może poczekać. Na WIG 20 jest konsola, więc też nic wielkiego. No a ropa WTI faktycznie Ropa WTI. Tak, mam dwa pomysły na dzisiaj. Myślę, że to będzie easy money tak zwane, czyli w miarę łatwy trade. Pierwsze to jest reakcja na FIBO 61,8 i tutaj chyba nawet oczekujące. Sprawdzam w tym momencie, tak, ustawiłem sobie z rana 61,8. To jest typowe zagranie na dzisiaj, także dzisiaj, teraz jest która? 20 po, także zdejmuję je koło godziny, no przed live'em pewnie, koło 19, przed 19. Ten poziom powinien być zaatakowany. Dlaczego? 61,8, pamiętajmy, na ropie działa bardzo dobrze, 39, 36. No oprócz tego mamy jeszcze ZZB. Wiadomo, wzmocnienie poziomu FIBO zawsze się przyda. Ten ZZB był widoczny wcześniej, pokazuję go w tym momencie strzałką. Zobaczcie, wyraźna reakcja ceny, prawda? W tym momencie, jeżeli mamy połączenie poziomu FIBO z ZZB, poziomu FIBO z pivotem, poziomu FIBO ze schodami cenowymi, z punktem D układu harmonicznego, no to jest zawsze dobre połączenie i statystyka jest po naszej stronie, także o tym pamiętajcie. No i tutaj 61 na dzień dzisiejszy to jest po prostu lokalne, tak? Nie mówię, że jakieś długo czy średnioterminowe, lokalne wsparcie na dzień dzisiejszy to jest poziom wynikający z 61,8 FIBO. Tyle. Ok, lecimy dalej. Cukier. No dobrze, zobaczmy, co tam dzieje na cukrze. A jednak podwójny szczyt, w który nie wierzyłem, potrójny, sorki, potrójny, bo widzę, żeby potrójny gdzieś tam zaczyna się realizować. No ale patrzcie, mamy układ harmoniczny po drodze. Tak jest. Mamy układ harmoniczny, aczkolwiek widzę wolumen podażowy, wolumen skumulowany dosyć groźnie wygląda, nie jest popytowy i to mi troszkę nie pasuje. W kontekście długich pozycji mówię, tak? Mamy XAB, punkt B, znaczy punkt C na wysokości punktu A, dopuszczalne, no i punkt D w strefie między 7, 8, 8, 8, 6 FIBO, jak najbardziej ma sens. Jeżeli są z nami day traderzy, czy interesują Was zagrania na 2-3 dni, skupiłbym się na tej strefie, na pewno, czyli po pierwsze wyczekałbym ten układ harmoniczny, po drugie zobaczył, jakie są reakcje ceny, czy formacje świecowe na 11,55, na 11,48, no i w punkcie D mniej więcej tutaj w tej strefie między 7,8 a 8,8, 6 FIBO szukał wejścia na long, ale tak jak mówię, to jest jeden z pomysłów, także proszę nie traktować absolutnie tego jako sygnał. Łapki w górę właśnie, jeżeli ktoś jeszcze nie przybił na wirtualnej piątki, no to niech to zrobi teraz. Like na Facebooku, kciuk do góry na YouTubie, na naszym kanale Wirtualna Piątka. Codziennie nadajemy o 12, także warto sobie nasze kanały zasubskrybować i na fejsie, i nasz kanał na YouTubie. Lecę dalej, nadgaz i pszenica jeszcze, ok.
Co się dzieje na gazie ziemnym? No, gaz ziemny, słuchajcie, gaz ziemny, jakieś pozycje mam, zgodnie z tym, co mówiłem w zeszłym tygodniu. No póki co wygląda to naprawdę bardzo dobrze. No, z kilku powodów. 61,8 co prawda nadbite, no ale tu była też luka, także tutaj po prostu była próba domknięcia luki. No niekiedy tak się zdarza, jeżeli jest luka niżej, poziom FIBO jest wyżej, jest próba nadbicia poziomu FIBO, czyli domknięcie luki. No są to pewnego rodzaju pułapki, no mnie udało się to wytrzymać. Zresztą mówiłem o tym setupie, tak? Te dwa poziomy były wskazywane w zeszłym tygodniu. Jedyne, czego się obawiam, to te wzrosty. Myślę, że jeszcze pociągniemy troszkę na nadgazie, ale nie za dużo i już mówię, z czego to wynika. Mamy tak, falę AB, odkładam, zobaczcie, potencjalny zasięg ruchu i sprawdzam, gdzie występuje koniec tego niebieskiego odcinka. To jest dokładnie ten poziom, 1,8560. Ja go nawet zaznaczę linią poziomą, dlatego że on technicznie po prostu jest istotny. Tutaj widziałem, że była też reakcja, zwróćcie uwagę na tę formację świecową, no górny cień, prawda? Czy to jest wasza informacja, że aktywacja podaży nastąpiła? Troszkę się tego obawiam, że tutaj w tym miejscu ta podaż się może ponownie uaktywnić. 1,8580, ok? Także to jest dosyć lokalny taki, bym powiedział, ważny opór na gazie ziemnym. Co jeszcze miało być? Pszenica, ok? No i Bitcoin oczywiście. Na zakończenie, jasna sprawa. Co tutaj mamy na pszenicy? Ojej, jaki duży popyt. Duży popyt, słuchajcie. Jeżeli myślicie, że powiem, że krótkie pozycje mają sens, to oczywiście tak nie powiem. Nie mogę tak powiedzieć. Nie gramy pod prąd, pamiętajmy, zwłaszcza na wysokich interwałach. Miejsce na pszenicy, z tego co pamiętam, mamy wyżej, bo 61 jest wyżej. No, dobrze pamiętałem. To jest pierwszy przystanek 542,42. To jest jeden z takich pierwszych pomysłów, przystanków, poziomów, które mają sens, faktycznie mają sens na ewentualne zagranie, na reakcję. Ale tak jak mówię, to może być wykończenie korekty, także warto przypilnować. Na pewno co zrobimy, mierzymy cały ruch spadkowy, 61,8 FIBO no, wyznacza nam konkretny poziom, także tutaj do przypilnowania, ustawienia jakichś alertów, po prostu 542 na pszenicy będzie istotne. Bitcoin, no tak, miał być Bitcoin. No to jest Bitcoin. Bitcoin z tendencją do wyjścia dołem, tak jak mówię, liczba testów nie pomaga, tych testów było dosyć dużo. Mówimy oczywiście o tym poziomie 8900. Jeżeli chodzi o otoczenie podażowe, spadkowe, wolumen skumulowany pokazuje przewagę, tak, podaży nad popytem, co zresztą widać, to jest intuicyjny wniosek, bo nie trzeba jakoś tego się uczyć, żeby po prostu zobaczyć, że są czerwone słupki większe od zielonych, prawda? No i to widzimy. Każdy kolejny test w okolicy 8870, 8900 spowoduje, że ten poziom będzie no, prawdopodobnie wybity, czyli jakby osłabia. Każdy test, pamiętajcie, ponowny, osłabia ten poziom, no i ryzyko wyjścia dołem jest duże. Jak mocno? Myślę, że na początek 8300, docelowo 7500 tysiąca. Mówiłem o tym w zeszłym tygodniu, tutaj jakby widzę, wszystko jest ok.
Nie było żadnych niespodzianek, cały czas otoczenie nam pokazuje, że podaż jakby to wszystko przejmuje, także myślę, że to wyjście dołem poniżej 8000 docelowo, no najpierw 8300, tak jak mówię, wiecie, no nie wyprzedzajmy, ale nawet te 7,5 jest jak najbardziej realne. Copper na zakończenie, dobra, zobaczmy. To sobie tu przesuniemy, Bitcoina też damy na koniec i co tam na miedzi? Co tam na miedzi słychać? Ale ładna widzę luka wzrostowa. No i pytanie, czy ona nie jest gdzieś tam na poziomie FIBO. Jest na oporze. Okej, to już jest wasza informacja. Jest to wszystko... Tak, jest na ZZB. Wow, idealnie zaatakowaliśmy. No, powiem wam, że trochę żałuję, że nie widziałem tego, bo nie obserwuję na co dzień miedzi. Obserwuję KGHM, potocznie nazywaną miedź, tak? No, ale to jako spółka, jako akcję na GPW. Natomiast 6590, dosyć ładny poziom. Jakbym to spróbował rozegrać, bo no, zainteresowało mnie to. Myślę, że tutaj każda próba dojścia, czy cofki, czy po prostu jakby podbicia górą spowoduje, że pojawi się okazja do zajęcia kolejnych shortów, tak? Ale muszę to pomierzyć. I to będzie bardzo lokalne, bo zobaczcie, schodzę aż na M15, żeby zobaczyć. Tak, no każda próba podejścia, ja bym przypilnował, na pewno poziomy 2, 50, 61. Natomiast patrzę i ta dynamika spadku, zobaczcie, wolumen naprawdę przyspiesza, podażowy. Niestety, ale te korekty mogą być płytkie, także to może być na zasadzie, że sobie jest korekta i dalej dołujemy, dołujemy i próbujemy domykać co najmniej lukę na 6400. Także tutaj, tak jak mówię, każde podbicie do góry, gdzieś tam zaatakowanie 50 czy 61 FIBO, traktowałbym jako okazję po prostu. Dobra, srebro na zakończenie, Stanisław tutaj proponujesz. No dobra, to może zamiast złota. Zobaczmy, co tam na silver. Przypominam, dzisiaj godzina 19, live na wysokich interwałach czasowych, D1, W1, także pozycjonowanie na kolejne tygodnie, nawet na kolejne miesiące, na dalszą część wakacji na pewno. Na wszelki wypadek wysłałem zaproszenie jeszcze raz na czacie, na Facebooku, na YouTubie. Także słyszymy się dzisiaj wieczorkiem o 19, a jeszcze przeanalizujemy na koniec srebro 161,8, no to jest to, co się narzuca na samym początku. Mamy 161 wyżej, przypilnowałbym ten poziom. Jeżeli szukacie jakiegoś zagrania na dzisiaj, jakiegoś ciekawego pomysłu, to ten pomysł jak najbardziej jest ok. Sam poziom jest technicznie dosyć ważny. 19,26, no wynikający ze 161. Teraz jak się przyglądam, jak sobie rozłożymy to wszystko na poszczególne fale, mamy oczywiście układ harmoniczny, układ no nie byle jaki, bardzo mocny układ kraba, czyli mamy tutaj reakcję tak zwany deep crab, czyli punkt B jest głęboki, układ głęboki tej akurat formacji, czyli punkt B pod 7,8, natomiast punkt D, pamiętajmy, jest stały. No i to jest, tak jak mówię, ten poziom, który mnie interesuje. 19,23. 19,23. Na Australijczyku Maciek jeszcze tutaj chce, żebym przypomniał analizę. Jest straszna konsola, Maciek, więc nie wiem, jakie tutaj masz pomysły, ale ta konsolka i tutaj to, że idziemy bokiem, brak zdecydowania, wolumen jest płaski, niby ten popyt, tak, ale to jest taki, wydaje mi się, że bardzo pozorny wniosek. Jakoś mocno bym się do tego nie przywiązywał. Znaczy powiem inaczej, wydaje mi się, że jest więcej okazji na innych instrumentach, aniżeli na siłę mielibyśmy analizować czy grać Australijczyka. Ok, no i tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy live, 12:30, także najwyższy czas wracać do wykresów. Dosyć ciekawie wygląda ta miedź. No i co tutaj mamy jeszcze? Funt do jena, pamiętajcie, też dosyć, dosyć łatwy, wydaje mi się, że pewny setup. Także jesteśmy w kontakcie, godzina 19. Serdecznie zapraszam na live na wysokich interwałach czasowych. Raz w miesiącu spotykamy się wieczorkiem. No i dzisiaj jest tego typu poniedziałek, także tego typu spotkanie. Do usłyszenia, powodzenia na rynku, trzymajcie.